No dobra. Mamy tutaj kluczyk specjalnie owinięty folią, żeby zasłonić imobilajzer. Wkładamy taki kluczyk. Tak, jeszcze ładnie koło tego.
Preparowany.
Tak, wkładamy taki kluczyk, przekręcamy stacyjkę. Pojawia się od razu ikonka, że nie widzi kluczyka, że nie widzi imobilizera. Odpalam taki silnik. Odpala się i gaśnie po 2 sekundach, bo nie widzi imobilizera. Kluczyk jest ciągle przekręcony. Teraz wyciągnę kluczyk. Wyciągnę kluczyk. Mogę trochę rozszerzyć to. O. Przytrzymaj wujek. Wyciągnę z tego flakonika, żebym mógł uruchomić silnik. Daj. Ok. Jeszcze raz. Teraz już kontrolka imobilizera nie zapaliła. Uruchamiamy silnik. Odpalił. Nie gaśnie. Zakładamy flakonik. Cyk. Zasłonięte. Mogę normalnie jechać, żadnych błędów nie ma. Tu jest ciągle, jak widać, zasłonięte. No. Nagrywaj. Kawałek przejedziemy. Bo niektórzy mówią, że jak imobilajzer przestanie działać, to się samochód zatrzyma i będą jakieś dziwne, śmieszne błędy pokazywać. Pokaż na wyświetlacz. Tutaj. Widać, żadnych błędów nie ma. A ja sobie normalnie jadę. Auto, wszystko śmiga super. I żadnych problemów, no. Tak jak mówiłem, imobilajzer jest tylko potrzebny w momencie włączenia stacyjki i uruchomienia silnika, a później imobilajzer już nie jest używany. Dobra. Żadnych błędów. Wszystko ok. A tu jest zasłonięty imobilajzer. To teraz pokażę, że wyciągnę ten, wyłączę silnik. Wyciągnę ten kluczyk. O. Nie. Otworzę drzwi, żeby się wszystko zresetowało. Ok. Teraz włączymy kluczyk do stacyjki z tym właśnie zasłoniętym.
Przekręcam. No, czyli jednak z zasłoniętym imobilizerem, którego auto już nie wykrywa, można jeździć. I nic się złego nie dzieje. Tak jak niektórzy piszą. Oczywiście bzdury gadają, jak zwykle, bo nie wiedzą dokładnie, jak to działa. Tak jak mówię, działa to tylko w momencie przekręcenia stacyjki. Tylko wtedy jest żądanie sprawdzenia imobilizera. Później żądania już takiego nie ma i auto jak już się uruchomi, to można byłoby ten grot zostawić, a ten klucz, resztę kluczyka wyrzucić do kosza, za okno i auto będzie normalnie jechało bez żadnych problemów. Oczywiście jak już wyłączymy wtedy silnik i włączymy, to już go nie uruchomimy, bo nie będzie widział imobilizera. I tak samo to działa na zasadzie kradzieży na walizkę. Złodziej tylko potrzebuje sygnału z pilota w momencie uruchamiania silnika. Jak już uruchomi silnik i auto chodzi, to złodziej już zamyka walizki, wyłącza wszystko i sobie odjeżdża. Dalej już mu sygnał z kluczyka nie jest potrzebny. Bo to jest ze względów bezpieczeństwa. Jakby coś wam podczas jazdy na autostradzie się stało, nie wiem, z kluczykiem, tam by coś się może zepsuło, to co? Auto ma nagle wam zgasnąć albo jakieś błędy robić? No nie. Tak już niestety nie ma. Immobilizer jest tylko sprawdzany podczas włączania, dokładnie włączania stacyjki. I jak immobilizer potwierdzi, że jest ok, to wtedy pozwala uruchomić silnik.
Odpalisz teraz?
No, dzięki za uwagę.